Ciastko. Jedzenie, które nie jest najlepsze w Minecrafcie, ale przeglądając YouTube'a trafiłam na film Cookie Goda, który postanowił zebrać 1 000 000 ciastek w 100 dni, lecz udało mu się zdobyć zaledwie tyle. Postanowiłam znaleźć osobę, która obecnie jest rekordzistą i jest to Jaron, który przygotował sobie cały plan i udało mu się zdobyć 1 025 000 sztuk, a my spróbujemy dzisiaj pobić ten rekord. Respimy się w dżungli. Na samym początku pozyskujemy drzewo, z którego robimy podstawowe narzędzia i zaraz za chwilę rozbieramy dom i robimy kamienne narzędzia. Z golema drobią nam 4 sztabki, co jest totalnie super opcją, ponieważ tworzymy sobie zapalniczkę i wiaderko. Pobieramy hejbale, które nam potem dadzą tonę jedzenia i zaraz obok znajduję cave. Skaczemy do tego cave'u i okazuje się, że jest to deep dark. O, to nie jest najlepsze. Pobieramy żelazo, wjeżdżamy wodą do góry i znajduję diamenty, więc postanawiam stworzyć żelazny kilof i pozyskać diamenty. Jako że znaleźliśmy ich trochę, postanowiłem zrobić diamentowy kilof, przyda nam się na pewno potem. No i diamentową siekierkę. Udało nam się znaleźć też lava pool, w którym robimy portal metodą speedrunnerską. Z drugiej strony rozbieramy ten portal, bo potem nam się przyda, żeby przeteleportować się do Strongholda. Ale resp nie jest najlepszy, więc kopię się gdzieś i próbuję na oślep trafić w jakieś miejsce. I trafiam na dużą, otwartą przestrzeń, a co najlepsze bastion. Po drodze zbieram sobie też bone bloki, bo potem nam się przydadzą do... Zresztą zobaczycie. Jako że idziemy do bastionu, tworzę złote buty i mam walkę ze szkieletem, która mogła skończyć się źle. Pobieram bloki, bo niestety daleko jest ten bastion, ale już po chwili się do niego budujemy. Pobieramy wszystkie złote bloki, które tutaj są, przydadzą nam się do tradowania z piglinami, ale piglinów było bardzo mało w tym bastionie, o dziwo nie wiem, czy się spalili, więc idę w inne miejsce i przy okazji biję endermany, które się tutaj pokazały. Ale tutaj, poza endermanami, które czasami dropły perły, niestety znajduję tylko jednego piglina. Dałam mu całe złoto i w międzyczasie znalazłam też drugiego. I jak oni sobie tam działają ze złotem, no to ja idę i niszczę endermany. Jeden dropnął perły. <laughs> I kolejny dropnął. Niestety z tego całego złota nie mieliśmy za dużo pereł, ale po zniszczeniu endermanów mamy ich 11. Powinno wystarczyć. Więc jesteśmy w fortecy, tworzymy sobie portal i bijemy sobie blazy. Z drugiej strony oczywiście rzucamy oczy i namierzamy stronghold, a tutaj macie wyjaśnienie, po co były mi bone bloki, żeby pozyskać trochę jedzenia. Następnego dnia też pozbawiam życia zwierzęta i pozyskuję z nich jedzenie. I trzeciego dnia jesteśmy w strongholdzie, a dokładnie w biblioteczce, bo zabieramy stąd po prostu biblioteki. I przy okazji jest tutaj spawner, ale w środku nie ma nic ciekawego. Biblioteki oczywiście przydadzą nam się potem na enchant. Trochę mi zajmuje czasu znalezienie portal roomu, ale nareszcie się udaje. A co najlepsze, jest jedno oko w portalu. W ogóle taka ciekawostka, najczęściej pojawiający się portal to ten z jednym okiem. Kiedy jesteśmy w endzie, czekamy, aż smok sperczuje, no i oczywiście niszczymy go łóżkami. I mamy 55 level, więc dosyć nisko. Wchodzimy do endgate portalu i szukamy elytry. I teren nas nie rozpieszczał, trochę czasu nam zajęło znalezienie odpowiedniej drogi do statku, ale piątego dnia podbudowuję się i jestem w środku. Niszczę shulkera, pobieram elytrę, ale itemy no nie są najlepsze w środku. I oczywiście jak zawsze postanawiam spędzić jeden dzień na lutowaniu End City i pozyskiwaniu różnego rodzaju rzeczy. Znajduję drugą elytrę, ale itemy jak zawsze nie dopisują. Tu się udało zupgrade'ować kilof. No, I miecz też. O, i tutaj jackpot. Wszystko chowamy do shulkera i po chwili daję sobie już spokój i wracam na spawn szóstego dnia. Ścinam drewno, bo zaraz będziemy robić właśnie książeczki i enchant. Robimy też grindstone i zaczynamy ulepszać nasz ekwipunek. I tutaj ulepszam sobie ekwipunek, a wieczorem pozyskuję gunpowder, niszcząc creeper, żebyśmy mieli dużo fajerwerek na następny dzień. No i na następny dzień mamy ich ponad 3 staki, więc na pewno nam starczy. Wracamy do ulepszenia ekwipunku. Żeby ulepszyć dalej ekwipunek, potrzebujemy dwóch wieśniaków, jednego z unbreakingiem, drugiego z mendingiem, aby dodać na naszą elytrę, żeby latać w nieskończoność. Więc jak ja tutaj próbuję zdobyć te dwa enchanty, to opowiem wam o kilku statystykach. Żeby zdobyć 1,000,000 ciastek, trzeba zdobywać 10 tysięcy ciastek dziennie. Jest to duża liczba, więc na razie jestem 70 tysięcy ciastek w plecy. Robimy szybką farmę nici, dzięki której będziemy mieli nieskończoną ilość nici, dzięki czemu na spokojnie zdobędziemy emeraldy do zaklnięcia naszego ekwipunku. Kilku wieśniaków zamykam pod ziemią i daję im beczki, a dzięki temu, że mamy właśnie farmę nici, no to mogę im sprzedawać te nici i pozyskiwać emeraldy, dzięki czemu dostajemy exp i możliwość kupienia książek. Generalnie robimy dużo łóżek, bo tutaj będzie nasza pierwsza rozmnażalnia, bo nasze ciastka będziemy pozyskiwać z villagerów, ale o tym za chwilę. Cały czas się z nimi traduję, bo jak widzicie wbijam expa, po czym idę sobie enchantować itemy i tak trwa to w kółko. W międzyczasie zaczęłam też zbierać rzeczy, które będą nam potrzebne na farmę. Farmę rajdów, dzięki czemu będziemy mieć nieskończoną ilość emeraldów. Tutaj wam się wyświetla screen rzeczy, których potrzebujemy i jak widzicie pakuję je powoli do shulkera. Więc trochę magmy, trochę soul sandu, dużo cobblestone'a, redstone'a, jakieś mechaniczne rzeczy. I oczywiście też trading, bo do tej farmy będzie nam potrzebny jeszcze beacon, więc potrzebne nam jest 2 staki i 36 emeraldów, w sensie bloków. Ja nie wiem, czemu ludzie boją się tego wardena aż tak bardzo. Widzicie, on tam wyskakuje, ja sobie na spokojnie kopię żelazo. W ogóle wystarczy mieć fajerwerki od niego odlatywać, to jest w ogóle niestraszny mob. A w jaskini znajduje się po to, ponieważ potrzebujemy dużej ilości żelaza na hopery. Wrzucam żelazo do piecyków, a wieczorem, jako że mam 8 minut, no to kopię sobie drewno. Przychodzę i tworzę hopery. Trochę kelpów, a z nimi będzie śmiertelna historia potem. I więcej emeraldów, bo potrzebujemy bloków, jak powiedziałam. Czy mamy wystarczająco tych bloków? Jeszcze nie. Mamy zaledwie stack. Więc musimy szybko polecieć po dwie rzeczy, które nam brakują do naszej farmy. Pierwsze to jest lód, a drugie to są slajmy. No i trochę piasku, bo nigdzie nie mamy pustyni. Kiedy wracamy, piasek przepalamy i tradujemy się dalej z villagerami. I bloków mamy coraz więcej. Nie chcę nic mówić, ale jesteśmy już 120 tysięcy ciastek w plecy. Ale tutaj sobie łączę kill off z silk touchem i efektywnością 5. No i pobieram stone'a, który jest nam potrzebny do farmy. Po kolejnej sesji z tradowaniem tak wygląda nasz shulker box. No i przyda się w końcu zdobyć witherową czaszkę, więc render distance na 5 i lecimy. W pewnym momencie byłam bliska nawet zginięcia na tym świecie. Jeden zaszedł mi od tyłu i zostało mi półtora serca, a teraz nawet jedno. Ale regeneracja mnie uratowała. Lecz zaraz potem zostałam wynagrodzona jedną, drugą i trzecią czaszką. Oczywiście withera niszczymy w endzie, zabieramy ostatnie rzeczy, które nam są potrzebne do budowy farmy i idziemy ją zacząć budować.
Pamiętacie, o czym mówiłam? O zabójczych kelpach. No to zobaczcie na tę sytuację. Nie miałam hełmu z oddychaniem pod wodą, przez co w połowie wieży zorientowałam się, że ja nie dam rady przeżyć, nic nie mam w eku, żeby się uratować. Zapauzowałam grę, wyszłam ze świata, po czym na szybko się wlogowałam, zaczęłam rozwalać ścianę i wypłynęłam z jednym sercem, bo jak się logujecie, dostajecie niewrażliwość na chwilę. Użyłam następnym razem mączki kostnej, żeby nie zrobić takiego przypału. I wszystko działa. No, prawie wszystko, bo potrzebujemy 5 villagerów, więc kopię tunel z naszej bazy, wykładam most, no i co, pakuję w łódkę villagerów i zaczynamy lecieć. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Kiedy wszyscy są na miejscu, robimy system sortujący rzeczy, żeby nam po prostu oddzielił emeraldy, które nam są potrzebne, od całego innego syfu. No i na samym końcu stawiamy beacon, który pozyskaliśmy z trade'ów, ustawiamy tam regenerację, żebyśmy mogli jak najdłużej stać na tej farmie i musimy zrobić jeszcze idealny miecz. Więc łączę jeden z drugim i mamy idealny miecz. Więc teraz tylko znaleźć outpost villagerów. Znalazłam jeden, ale on był tak słabo wygenerowany, że chyba 30 minut tutaj chodziłam i próbowałam znaleźć kolesia z flagą i totalnie nie mogłam znaleźć. Po chwili się zdenerwowałam i poszłam znaleźć inny pillager outpost. No i znalazłam taki na biomie zimowym. No i tutaj już o wiele szybciej się udało zdobyć badołem, ale wróciłam moim oryginalnym portalem i w wiosce zaczęłam raid. Musiałam znowu wrócić i znowu znaleźć kolesia z flagą. Ale szczęśliwie już doleciałam i farma działała cudownie, zresztą widzicie po levelu, jak szybko idzie. Jak widzicie, zszedł mi cały głód i na hardkorze normalnie bym zginęła, ale jako że mamy beacon z regeneracją, to mogę tu stać w nieskończoność. No prawie, bo w pewnym momencie zrespiły się weksy i musiałam uciec, dlatego warto być przy komputerze, jak działacie na tej farmie. A swoją drogą jest od ShulkerCrafta, link w opisie. Ale sami zobaczcie, ile jest tych emeraldów. No i oczywiście jest też cały czas gunpowder, więc już nie będziemy niszczyć creeperów wieczorem. Wkładam wszystkie emeraldy do shulkerów i powiększam naszą rozmnażarkę villagerów. Jesteśmy już minus 250 tysięcy ciastek w plecy. I robię moją metodę, czyli zbieram wszystkie łóżka, kopię dziurę i stawiam łóżko w taki sposób, dzięki czemu, jak widzicie, śpią villagerowie. I wystarczy zniszczyć łóżko i kolega wpada do środka. I powtarzamy to z każdym villagerem, który nie jest beczkarzem, których używaliśmy wcześniej. Na dole, tam gdzie oni wpadli, wykopujemy pomieszczenie i każdemu dajemy komposter. I oto jest idealny villager, który jest nam potrzebny. Ten, który sprzedaje chleb, bo od niego kupujemy chleb, potem kupujemy jabłka i mamy ciastka. I zatrzymajmy się na chwilę. On sprzedaje nam za 2 emeraldy 16 ciastek. Normalnie po zagryzieniu będzie sprzedawał za 1 emerald, co daje nam 184 ciastka na jeden trade. I to jest to, czym będę zajmować się przez następny czas. Czyli kiedy oni śpią, skopuję ich. Daję jeszcze skrzynki na ciastka, a za dnia kupuję od nich właśnie ciastka. Tylko jak widzieliście, jeszcze ich nie zagryzłam, co będzie potem dużym problemem.
I mamy 7000 naszych pierwszych ciastek. Zobaczymy, ile będziemy mieć po tym dniu. Musiałam iść uzupełnić zapasy emeraldów, bo one dosyć szybko schodzą przez to, że oni nie są zagryzieni. Będziemy musieli nad tym popracować. Ale mam już 20 tysięcy ciastek po tych trade'ach, więc wow, ale dalej za wolno. Więc kupuję, ale jak widzicie, są te ciastka coraz droższe, już za 9 nawet niektórzy chcą, co strasznie szybko konsumuje moje emeraldy. I w mgnieniu oka emeraldy zostały wszystkie, ale to totalnie wszystkie, zjedzone. Więc musiałam iść znowu po pillagera z flagą. I znowu ekspić emeraldy. Znowu się pojawiły weksy, a ja wracam z emeraldami i ta wiedźma przechyliła wszystko. Stwierdziłam, to jest znak. Czas zagryźć villagerów. Więc następnego dnia, pierwsze co robimy, idziemy po blazy, idziemy po netherworty, idziemy po magma cube, tworzymy potki na fire resistance. Po co nam te potki? Ano właśnie po to, będziemy chodzić po bastionach i pobierać bloki złota, bo to jest najszybsza metoda, gdzie możemy pozyskać złoto. Ale po co ci złoto? Żeby zrobić złote jabłka do leczenia villagerów. I takim oto sposobem po powrocie do domu mamy ponad 70 bloków. Jeden blok to jest jedno jabłko. Teraz pozostaje nam stworzyć tylko potki na słabość, no i wieczorem znaleźć jakiegoś gentlemana. I już jest zamknięty. Ale do mojej zagryzarki potrzebujemy jeszcze trochę drewna, bo ja zawsze daję trapdory na suficie, a na ziemi półpłytki. Dzięki czemu w taki oto sposób działam sobie z tym zombiakiem. Zamykam mu trapdora, on zagryza villagera. I tak musimy się bawić przez cały 36 dzień. Następnie wystarczy rzucić jedną potkę i możemy dzięki niej odczarować aż 4 villagerów. No i zombie doktor. Czekamy, aż wszyscy się odczarują. I jest! Jeden emerald za 18 ciastek, czyli 184 ciastka za jednego trade'a. I wszystko do naszego ciastkowego magazynu. A propos tego magazynu, to zaraz zobaczycie, jak to wszystko będzie wyglądać. Także przyspieszmy trochę dni, bo tu się nic nie będzie więcej działo. 38. Podłoga już jest w skrzynkach. 39. Villagerowie, którzy zostali u góry, zostali przeze mnie zagryzieni, żeby zrobić drugą sekcję do tradowania się z villagerami, bo policzyłam, że ta jedna może nam nie wystarczyć. Pozamykałam ich, dzięki czemu mieliśmy więcej villagerów do tradowania się i pozyskiwania większej ilości ciastek i powiększania naszego bogactwa. 197 tysięcy. Tyle mamy w 43 dniu. Ale znowu musimy ich zagryzać, więc znowu bastiony, znowu złote jabłka, znowu zagryzanie, bo oni znowu zaczęli podnosić ceny. I z czasem się dowiedziałam, zresztą patrzcie, jak tu skrzynki teraz wyglądają, są wszędzie. Ja mam skrzynki w EQ, bo jak sobie zapycham ciastkami EQ, to kładę byle gdzie skrzynkę. Potem do mnie dotarło, że nie musimy ich wcale zagryzać tak często, tylko czasami musimy im dać przerwę w tradowaniu się, bo jak oni się za nami stęsknią, to znowu obniżą ceny. Dlatego stworzyliśmy drugą jakby salę do tradowania się, ale stwierdziłam, że to jest za mało i właśnie zaczynam pracować nad trzecią. Z drugiej sali wszystkich wypuściłam i jak oni się tam rozmnażają, to znowu pozyskuję emeraldy.
Wiecie, co jest najgorsze w tym wszystkim? Że jeżeli robicie taki film, w którym musicie zdobyć milion czegoś, to ten film zazwyczaj będzie nudny, jeżeli naprawdę chcesz osiągnąć cel, bo to jest grinding cały czas tego samego. Z takich ciekawszych rzeczy to 61 dnia został stworzony nowy system tradowania się z villagerami i nawet ich odczarowałam, dzięki czemu mieliśmy już trzeci moduł do tradowania się. Te dni lecą dosyć szybko, ja nawet nie komentuję, bo cały czas dzieje się dosłownie to samo, czyli trade, potem wracanie na farmę, farmienie emeraldów, żeby oni sobie odpoczęli ci villagerowie przez 2 dni, znowu wracam się tradować, znowu wracam na farmę i tak cały czas w kółko. W ogóle bardzo Minecraft mi lagował podczas tego, bo tam leżało tonę, ale to naprawdę tonę expa. Czy to widzicie, jaki ja mam level? W okolicy 85 dnia mieliśmy już wykonany cały cel, no praktycznie. I stwierdziłam, że wszędzie brzydko leżą te skrzynki u nas ułożone, więc zaniosę je wszystkie w jedno miejsce, abyśmy zobaczyli, ile tych skrzynek faktycznie jest. I to autentycznie zajęło mi ponad 5 dni, bo wyrobiłam się dopiero 93 dnia z przenoszeniem, to nawet więcej niż 5 dni. Ale stwierdziłam, że i tak już pobijemy ten rekord, więc możemy zrobić coś ładnego. No i idę kupować ostatnie już ciastka, co nam daje 1 060 000 ciastek. Więc teoretycznie mamy rekord, ale mamy jeszcze 7 dni. Więc obok mamy badlancy. Idę pozbierać trochę terakoty, która nam przyda się do sfinalizowania naszej budowli. Trochę drewna. No i tutaj macie timelapsa. Wybudowałam takiego leżącego ziomka ciasteczkowego, obok niego dużą ilość ciastek, głowę pewnego znanego youtubera, no i ciasteczkową wieżę. No i ostatnie 2 dni zajmuję się tradowaniem, więc ta liczba będzie jeszcze wyższa na sam koniec, bo te ciastka muszę schować do głowy tego youtubera, do głowy Cookie Goda. W sumie to traduję nasz beacon przez cały odcinek, który nam towarzyszył. Czas na ostateczne zerknięcie, ile udało nam się sfarmić ciasteczek, więc statystyki, items i ciasteczek mamy 1 087 922. Na pewno dało się więcej. A teraz czas zniszczyć naszego przeciwnika. Ale patrzcie, jak to fajnie wygląda z wieży przy okazji. No i setny dzień. Buduję prostą armatę i wyszczeliwuję... Zaraz, zamiast dispensera postawiłam dropper? Naprawdę? To jeszcze raz. Wystrzeliwuję TNT. Puch w głowę Cookie Goda. Uwaga! Puf. Jeszcze jedno, trzeba mu zniszczyć teraz mózg. A okazało się, że w mózgu ma same ciastka. No i to tyle, jeżeli Ci się spodobało, zostaw łapkę i daj w komentarzu pomysł na następne wyzwanie. Trzymaj się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!